Hej, jest niedziela 15 września i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem 5 na 5, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. Zapraszam do słuchania podcastu, cały czas jest jeszcze odcinek o bulionie. W tym tygodniu powinien pojawić się Beetlejuice, zobaczymy jeszcze, czy we wtorek, czy w środę. A my rozwiązujemy quizy i na samym końcu będziemy mieli dwa quizy ze Sporcle, które dotyczą narracji oraz nazwijmy to planu, który się pojawia w filmie i jest taki, jakby to powiedzieć, <laughs> chcę powiedzieć satanistyczny. Dobra, będziecie wiedzieć, jak dotrę do quizu, a my zaczynamy od Cinematrix, gdzie mamy 6, przepraszam, 9 filmów do zgadnięcia, a 6 podpowiedzi. Na styku dwóch podpowiedzi wpisujemy tytuł filmu, który łączy obie podpowiedzi. Mamy datę premiery 90, 99, 2015, 2004, podwójna litera w tytule. Aktorem jest Eugene Levy albo Dan Levy. Aktorką jest Goldie Hawn albo Kate Hudson. Tu mamy na razie mamę i córkę, i ojca, i syna. I tutaj tak samo Denzel Washington albo John David Washington. Wpiszemy American, dwa razy American Pie, po prostu strzelimy Eugene'em Levym. A tu zrobimy American Pie Reunion, bo problem jest taki, że Dana Levy'ego wiem, że oni byli w Schitt's Creek, ale niestety no nie jest, jest to serial telewizyjny i nie wiem, w czym występowali, w jakich filmach najbardziej. Uuu, Reunion było wcześniej? Wedding? Dobra, okej, zostawiamy to. Goldie Hawn albo Kate Hudson 90 do 99. Zobaczymy, czy tutaj było Dupree, You Me and Dupree było grane. Kate Hudson w 2015 do 2024. Wydawało mi się, że widziałem ją gdzieś niedawno, ale nie mogę skojarzyć jej twarzy. Glee pamiętam. A potem w niczym takim Almost Famous był w 2000. 2000, a Goldie Hawn? Kurde, nic mi nie przychodzi do głowy. Kate Hudson. Próbowałbym zgadnąć jeszcze How to Lose a Guy in 10 Days. Duplex. O wiem, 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 wiem. Death Becomes Her jest Goldie Hawn i wydaje mi się, że to jest 91 albo drugi rok. Okej. Denzel Washington albo John David Washington, nie mam problemu. <laughs> Możemy zrobić Malcolm X.
Co tu się wydarzyło? Malcolm X. Podwójne litery w tytule. Equalizer nie, Fences nie, Tenet też tak nie działa. Black Klansman. 2015-2024 wpiszemy sobie Equalizer 3. Dobra, i zobaczmy, co mogłem jeszcze tutaj zgadywać. Waiting for Guffman, no dobra, to są te Christophera Guesta mockumentaries, których nie znam niestety, nie pamiętam obsady. Happiest Season, ponoć fajny film, jest tam gdzieś na liście do obejrzenia. Świąteczny, ale z nowym twistem. Klub Pierwszych Żon, Fool's Gold, ok. I Glass Onion, a zapomniałem, że Kate zagrała w tym. I Tenet jest tutaj też 2015-2024. Z rzadszych Poster for Othello, no okej. Mamy 11 podpowiedzi dostaniemy. 1970 rok jest pierwszą podpowiedzią, albo lata 1970. Midnight Cowboy. Bo startujemy tylko z kilkoma. Human Animal Relationship White Fang. A nie ma niestety. Australia. Crocodile Dundee. A też nie ma. Bazuje na prawdziwej historii. No super. Gorillas in the Mist. To absolutnie żaden z tych filmów nie ma nic wspólnego z tymi podpowiedziami. Żałoba. Power of the Dog, który też nie dzieje się w Australii. Poszukiwania. Australia. A nie ma nawet na liście. Dog. Lassie. Nie ma. Śmierć Old Yeller, który też nie dzieje się w Australii. Mourning. Żałoba. Alonzo Mourning. Australian Outback, nie dowiem się i Outback po prostu wpiszemy i zobaczymy. I kiedy wyszedł ten film? W 2011 roku, nie wiem, Red Dog. Okej. Fair enough, może być Red Dog. Framed. Mamy kadr z filmu. Stację pociągową. I starszy film niż lata 90. nawet, ale po prostu wpisuję na razie Friends with Benefits, którym to nie jest. Nie znam tego, kogo wygląda jak dyrektor szkoły, ale zaczniemy od może Chucha, Al Pacino, Chris O'Donnell, Zapach kobiety. O, ale widzę, że nie ma go nawet na liście. Mamy więzienie. <clears throat> Czy to wygląda bardziej na komedię, czy nie? Bo jeśli jest bardziej komedię, to wpiszemy Naked Gun.
Oj, okej. <laughs> Czyli faktycznie jest to Leslie Nielsen tutaj od tyłu i wszyscy, pomimo że wyglądają poważnie, to jakiś, nie wiem, dlaczego z tego kadru bije taki vibe, że za chwilę będzie się działo śmiesznie, a nie poważnie. 2001 rok, 16 marca, 5 najlepiej zarabiających filmów. Zobaczmy, co wchodziło do kin wtedy. This is Gonna Hurt. Steven Seagal i DMX. Andrzej Bartkowiak reżyseruje. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest za film. Exit Wounds. Jeszcze potencjalnie nie, w 2001 roku to już z Seagalem chyba nie mógł być dobry film. Jean-Jacques Annaud, okej, nazwisko znane. Gra Jude Law i Joseph Fiennes Wróg u bram. Jestem trochę zdania, że to jest bardzo, bardzo znany film w Polsce, ale nie wiem, jak mocno się rozszedł na świecie. No właśnie, 98 milionów, a w Polsce był taki okres, że prawie wszyscy widzieli Wroga u bram i myślę, że to jest bardzo dobry film. Albo tak przynajmniej pamiętam. Z gimnazjum, uwaga. Reżyserem jest Gore Verbinski dla DreamWorks. W 2001 roku jeszcze Piratów z Karaibów nie kręcił. The Mexican. Tak, ten film jest super. Z Julią Roberts. I zarobił 150 milionów, no a potem Gore Verbinski bardzo ciekawie nadal prowadzi swoją karierę. Albo czasami walnie Piratów z Karaibów, a czasami walnie Rango, a czasami A Cure for Wellness. Warner Brothers, 24 miliony. David Arquette, Leslie Bibb, Michael Clarke Duncan. Ten mądry nie nosi spodni. Okej. Agent 11, dużo, dużo zorganizowana fabuła, ale absolutnie nie mam pojęcia. Sea Spot Run pewnie. New Line, 17 milionów. <laughs> Ameryka lubi patrzeć. Okej. Robert De Niro i Edward Burns. Kelsey Grammer. Absolutnie nie wiem, co to jest. 15 Minutes, no czemu nie? Z tych wszystkich filmów, no to wiadomo, Enemy at the Gates i tak już pewnie wszyscy znają, Wróg u bram, ale Mexicana może mniej i zachęcam do sprawdzenia, czy jest gdzieś dostępny i zobaczenia go. Ok? I mamy Cine to Nerdle, pierwszy quiz. 16 podpowiedzi, przekładamy je tak, żeby znaleźć 5 tytułów filmowych. I już od razu zabieramy się za to. Time Travel i Denzel Washington może być. A nie, to nie jest Denzel, a nie <clears throat> John David Washington, co ja robię? Immigrants, Steve Yeun, Farma i będziemy mieli Minari. Babcia jest też Minari.
Trzeci w serii. Podróż w czasie. Robert Zemeckis, Denzel Washington i to będzie oczywiście Flight. Ale nie wiem do końca. Nie wiem do końca, który mi jeszcze tutaj pasuje do filmu Flight. Claymation, Escape i Farm. To jest tak, Chicken Run, Pen Pals Mary i Claymation. Mamy Mary and Max, którego nie widziałem, ale to jest animowany film. Third in Series, Time Travel i Escape i Talking Chimpanzee. Robert Zemeckis, Denzel Washington i John Goodman to jest Flight, a ten to jest Escape from the Planet of the Apes. Może być. I kolejny quiz Cine to Nerdle. 16 tytułów filmowych i 5 motywów, które je łączą i musimy znaleźć te 5 motywów. Ogólnie są niskie oceny tych dzisiejszych quizów, co oznacza zawsze, że mam wrażenie, że będą ciekawsze, bo jak są trudne do rozwiązania, to ludzie dają niskie oceny. Incendies, Jerry and Marge Go Large, West Side Story. Zastanawiam się, czy filmy dziejące się na Bliskim Wschodzie byśmy mogli spróbować. Separation Asghara Farhadiego, Incendies Denis Villeneuve i Aladdin. I ostatni z tych filmów może dziać się, może być w Lawrence of Arabia. Devil's Advocate, Liar Liar i Primal Fear. Charlize Theron nie pasuje. Ktoś jest, udaje kogoś, kim nie jest. Wish, spełnia się życzenie. Big, Jerry and Marge Go Large, James and the Giant Peach. Lawrence. West Side Story. Okay, a large, big, synonim, dobra, okej, synonim do big to jest big, super. Wish, West Side Story, Hamilton i Argyle i Verdict. Ariana DeBose, nigdy bym się nie domyślił i postacią jest prawnik. Big, Wish, Aladdin i Liar, Liar. Okej, <laughs> życzenia. Chciałbym, żeby mój tata przestał kłamać, mówi. Chciałbym, żeby mój tata przestał kłamać, mówi dziecko w Kłamca, Kłamca. Okej, i mamy teraz wszechwiedzącą narrację.
Był małym koniem, zaledwie 15 rąk. Szukamy filmu o koniu. Seabiscuit. Donny został aresztowany przez bostońską policję i oskarżony o porwanie pluszowej zabawki. Ted? Charlie Bucket. A, Charlie Bucket jest w Willy Wonka i Chocolate Factory. W tym wypadku Charlie. Hugo Stiglitz. Inglourious Basterds? Tragedia, która spadła na pięć młodych osób, Sally Hardesty i Franklin. W tym wypadku moim zdaniem to będzie teksańska masakra piłą mechaniczną, ale pójdziemy dalej. Christina. Vicky Cristina Barcelona. Ktoś zatruł kawę i jedyną osobą, która to widziała, była Domergue. A Domergue to jest nazwisko Domergue w Hateful Eight. Okej. Powieszenie trzech mężczyzn i nurkowanie, nurek i samobójstwo. I wszystkie są nie połączone w żaden sposób. Twilight Zone mi się wydaje, ale pójdziemy dalej. Są tylko dwa rodzaje ludzi na świecie, <laughs> kobiety i mężczyźni. Summer Finn była kobietą. Summer, wzrost średni, waga średnia, rozmiar buta trochę powyżej średniego. W którym śmiesznym filmie to jest? Summer Finn. A, no oczywiście, jak skoro jest Summer, to czemu nie wiem, że to jest 500 Days of Summer? W 1879, który to jest jakiś wojenny film Zulu, Rorke's Drift Natal. Idziemy dalej. Okej. Nikt nie mówił na pogrzebie. U kogo? Dalej. Ona ma to dziwne uczucie pełnej harmonii. Miękkie światło, zapach w powietrzu. Amelia. A, to tak. Invaders Were Undone to jest War of the Worlds.
Okej, to nie było zwyczajem w Nowym Jorku, żeby pani wstała i odeszła od jakiegoś mężczyzny, żeby szukać towarzystwa innego, ale Countess hrabina nie obserwowała tej zasady. Brzmi jak Age of Innocence. Sarah, antropolog. Studiowała typowe podmiejskie kobiety. Little Children? Ewentualnie Royal Tenenbaums. Idziemy dalej. Jakby sam założył, czy sam doliczył się, że popełnił morderstwo ponad 800 razy. Podejrzewał, że nikt w historii tak często i tak publicznie nie opowiadał ponownie swojego aktu zdrady. Bob. Twilight Zone otwiera się inne wymiary. Kiedy docierasz do końca z kumplem, który jest bardziej bratem i mniej żoną, nawalenie się jest jedyną drogą do pożegnania się. Przepraszam za chwilę, bo ewidentnie włos na języku. Okej, nie wiem. Dude Abides, Big Lebowski, Redemption for Ron, Anchorman, Sally Hardesty i Texas Chainsaw Massacre. Kilka historii. Three Men, a Scuba Diver and a Suicide. Royal Tenenbaums trochę brzmi jak... Okej, jednak nie. Tu Zulu. Tutaj Royal Tenenbaums. Sarah. Little Children. Bob. Robert Ford, ok. Once Upon a Time in Hollywood i w Magnolii było po prostu ok, nie pamiętałem, że w Magnolii była opowieść przez narratora. I drugi quiz, diaboliczna fabuła. <laughs> Okej, zakupić szczeniaki, zabić szczeniaki, zrobić z nich płaszcz, to jest oczywiście 101 Dalmatyńczyków. Wkraść się w sny innego, w sny mężczyzny i włożyć mu tam pomysł. To jest w Incepcji. Włamać się do drapacza chmur w Los Angeles i ukraść 640 milionów dolarów. To jest Die Hard.
Okej. Blackmail. Zaszantażować rodzinę królewską, mówiąc, że książę Charles, <laughs> król, miał romans, ale to już się zdarzyło. Użyć lasera do tego, <laughs> żeby stworzyć dziurę ozonową. To wszystko brzmi jak Austin Powers. Zatrudnij morderców, płatnych morderców, niech oni porwą żonę, poproś ojca, poproś teścia o 500 tysięcy i użyj tych pieniędzy, żeby spłacić jakieś niesprecyzowane długi. To jest Fargo. Kill sexy lover's husband. Ok, to brzmi jak Double Indemnity. Wprowadź toksynę do wody, do dostarczania wody. To jest Batman. Toontown to się pojawia w Rogerze, Króliku Rogerze. Spaceship Swallower, czyli połykacz statków kosmicznych. Stwórz wojnę pomiędzy supermocarstwami. Co to jest za film? Okej, to może być jakiś Bond albo coś w tym stylu. No zaraz sprawdzimy. Chyba że Superman. Zakup kobiety, zabij kobiety, wychłostaj kobiety i <laughs> to mamy tutaj Milczenie owiec. Zniszcz budynek Baileya i to będzie It's a Wonderful Life, bo Bailey pojawia się. Okej, przebierz się za staruszkę, daj trujące jabłko. To tutaj nie będziemy dłużej szukać. Snow White and Seven Dwarfs. Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków. To brzmi jak Chinatown. Woda w Los Angeles. Zabij swoją dziewczynę w ciąży. Zabij niewinną kobietę, która jest swoją sąsiadką. Przekonaj policję, że to była przypadkowy napad po to, żeby ktoś tam zdobył narkotyki i zapowiedz temu, że twoja kochanka, o, żeby w ten sposób zrujnowała twoje życie z bogatą żoną. To trochę jak Les Diaboliques, może Match Point. Pójdziemy dalej.
Okej. Spierz mózg swojego syna, żeby był komunistycznym szpiegiem. Mąż zostaje VP, no to brzmi, to jest Manchurian Candidate, nie? Wróć w czasie i znajdź kobietę, której syn zostaje przywódcą powstania. No to jest Terminator. What the hell? Fort Knox. Rozpuść gaz nad Fort Knox, wysadź bombę Fort Knox, zniszcz złoto. Co to jest za... Goldfinger? Despicable Me? Jedziemy. Okej, ukradnięcie księżyca to jest Despicable Me. Almanak z wynikami sportowymi to jest oczywiście Back to the Future. Poderwij i poślub wdowę z kimś, z kim mieszkałeś w celi, z kimś, z kim przebywałeś w celi w więzieniu i potem zdobądź siano, to Night of the Hunter. Eliminate former accomplices. To brzmi jak LA Confidential, ale wrócimy do tego. Kup ziemię w Kalifornii. Oddziel Kalifornię od reszty USA i to jest w Supermanie. Gene Hackman jako Lex Luthor próbuje to zrobić. Wyślij statki kosmiczne na Ziemię, zniszcz główne miasta i zabij wszystkich, to jest Independence Day. Ok, użyj przedmiotów w biurze do tego, żeby opowiedzieć historię, która niby się w coś skleja, ale nie, to jest Usual Suspects. Porwij ludzi z Ziemi. Ok, Dark City. Xenomorph to jest od razu do obcych. Wymyśl chorobę. O, tu brzmi coś takiego jak Diaboliques. Poznaj faceta, kiedy podróżujesz, dyskutuj życie. <laughs> Zaoferuj, że zabijesz tę jego osobę, jeśli on zabije twoją. To jest Strangers on the Train. Już widziałem wcześniej opis tej fabuły. Lover's Wife. Udawaj, że zabijesz tego kochanka. To też brzmi jak Lay Diaboliques. <laughs> Czekaj zamrożony w lodzie na Antarktydzie. To jest The Thing. Na razie spróbujemy. Match Point. LA Confidential. Wymyśl chorobę. Dwa bondy już nie wiem. Który to jest V for Vendetta? Okej, to pasuje. Lay Diaboliques, Goldfinger i You Only Live Twice. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka rozwiązywania quizów i zapraszam na jutro, na następny, gdzie będziemy dalej patrzeć na to, o co nas pytają z tych filmów. Pa!